Jak krok po kroku otworzyć konto na Netflixie bez potrzeby posiadania karty kredytowej. Kliknij tam, gdzie jest napisane pierwszy raz na Netflixie, zapisz się teraz, po prostu wejdź na Netflix. Oczywiście ten link zostawiam w opisie i podam również mały trik, aby pierwszy miesiąc wyszedł taniej w najwyższej wersji. Przede wszystkim zarejestrujmy się. Tutaj jest napisane, żeby podać nasz adres e-mail. Klikamy na to i wpisujemy e-mail. W moim przypadku podam losowy adres e-mail, faktycznie wpiszę losowy e-mail kropka com i klikniemy rozpocznij. Mimo że wpisuję dowolny adres e-mail, ważne jest, abyś podał oficjalny adres e-mail, którego zamierzasz używać, ponieważ trzeba go będzie później zweryfikować. Tutaj jest napisane, abyś dokończył konfigurację swojego konta Netflix. Jest ono spersonalizowane dla Ciebie. Podaj hasło, aby rozpocząć oglądanie Netflix. Teraz zapewne oglądasz ten film na telewizorze lub telefonie komórkowym, ale polecam, abyś koniecznie założył konto przez stronę internetową na komputerze lub na telefonie, ale przez przeglądarkę, abyś miał dostęp do tego, co będzie później, ponieważ jeśli zrobimy to z innego urządzenia, czasami może to nie działać. Zatem w porządku, w tym miejscu klikniemy dalej. Tutaj wyświetli się przypadkowy adres e-mail, który jest moim adresem. Pojawi się prośba o przypisanie hasła. Wpiszemy tutaj przykładowo losowe i kliknę dalej. Teraz tutaj jest napisane doskonale. Teraz zweryfikujmy Twój e-mail. Pamiętaj, że ten adres e-mail będzie Ci bardzo przydatny w momencie, gdy na przykład zechcesz korzystać z Netflix w innym domu i pojawi się komunikat, że nie można go używać w różnych miejscach. Na ten adres e-mail zostanie wysłany kod weryfikacyjny, dlatego ważne jest, aby nie używać jednorazowych adresów e-mail, które są usuwane co dwadzieścia cztery godziny, ponieważ w przeciwnym razie stracisz dostęp do swojego e-maila i do Netflix, więc ważne jest, aby używać oficjalnego adresu. W tym momencie po prostu musisz udać się na ten adres e-mail, zweryfikować adres i gdy już go zweryfikujesz, pojawi się tutaj informacja, że został zweryfikowany, ale na potrzeby tego filmu pominiemy to chwilowo i przejdziemy do wyboru planu. Tutaj jest napisane bez zobowiązań, anuluj kiedy chcesz, cały Netflix w niskiej cenie i ciesz się bez ograniczeń na wszystkich swoich urządzeniach. Tutaj klikamy dalej i domyślnie pojawia się tutaj ta najpopularniejsza opcja zaznaczona na czerwono z większą ilością kolorów, ponieważ oczywiście to jest opcja, którą chcą, abyśmy kupili, ponieważ jest to opcja najwyższa, ale jednocześnie jest to opcja najdroższa. Przyjrzyjmy się temu bardziej szczegółowo, abyś mógł zdecydować, którą opcję powinieneś wybrać. Pierwszym aspektem jest rozdzielczość, w jakiej będziemy mogli oglądać filmy oraz seriale, czyli P, P oraz K H D R. Niektórzy, widząc tutaj K, myślą, że chcą oglądać w najwyższej dostępnej jakości, ale okazuje się, że mogą mieć zbyt wolne połączenie internetowe lub nawet brak internetu i korzystają z danych komórkowych, a ich ekran lub telefon ma bardzo niską rozdzielczość i obsługuje tylko P. W takim przypadku musisz sprawdzić, czy naprawdę warto wybrać jedną opcję czy drugą, biorąc pod uwagę, że ceny znacznie się różnią. Tutaj mamy je w peso kolumbijskich, ale w dolarach to będzie inna kwestia, również w peso argentyńskich, chilijskich, urugwajskich, meksykańskich, więc każda subskrypcja będzie miała swoją unikalną cenę.
Następnie musimy zweryfikować jakość dźwięku i wideo, aby upewnić się, czy rzeczywiście będziemy z tego korzystać. Urządzenia są praktycznie takie same we wszystkich planach, z tym, że w wersji premium mamy opcję dźwięku przestrzennego, a to, co rzeczywiście się zmienia, to fakt, że jeśli na przykład chcesz udostępnić Netflix rodzinie na różnych urządzeniach, to najtańsza opcja nie będzie odpowiednia, ponieważ tutaj jest napisane, że urządzenia domowe, na których można oglądać Netflix jednocześnie, to tylko jedno, a na urządzeniach, na których można pobierać seriale i filmy, również tylko jedno. Natomiast w wersji standard mamy dwa, a w przypadku premium mamy cztery, więc tutaj musisz dokonać wyboru. Teraz, jeśli chcesz wersję premium i dopiero zamierzasz się subskrybować, polecam, abyś jej nie wybierał. Możesz zrobić mały trik, którego niektóre osoby nie zauważają, a jest on bardzo prosty. Po prostu wybierasz wersję podstawową, nie wybierasz wersji popularnej, którą jak widzisz przestaliśmy zaznaczać i zniknęło czerwone oznaczenie, a tutaj jest napisane podstawowa i klikamy dalej. Kiedy klikniesz dalej, od razu pojawi się oferta ulepszenia i zazwyczaj tutaj pojawia się, że oferują wersję standardową lub wersję premium, w zależności od tego, ile razy to zrobisz. Jeśli to nie zadziała, zmieniasz adres e-mail i ponownie rejestrujesz się, aby sprawdzić, czy opcja premium jest już aktywowana, aby pierwszy miesiąc był jak najtańszy i abyś mógł uzyskać wyższą subskrypcję. Ten film już próbowałem zrobić wcześniej i prawdę mówiąc, tutaj wyszło mi premium zamiast standard, więc dlatego mówię, żebyś próbował kilka razy, aż pojawi się tutaj w ofercie aktualizacji, że dadzą ci premium za cenę planu podstawowego. Wtedy mielibyśmy już przewagę, ponieważ w pierwszym miesiącu dostajemy zniżkę, aby bezpośrednio wypróbować wyższy plan. Potem to będzie oczywiście tylko przez pierwszy miesiąc, ponieważ później będziemy musieli zapłacić za pełny pakiet, ale pierwszy miesiąc będzie kosztować nas tę cenę. Następnie są też linki, w których czasami dają trzy miesiące za darmo, jeden miesiąc za darmo. Jeśli uda mi się go zdobyć, zostawię go w opisie filmu, abyś mógł tutaj przyjść, zarejestrować się i aby pierwsze miesiące były całkowicie darmowe. Następnie możesz zdecydować, czy chcesz wypróbować plan standardowy, czy zostać przy podstawowym. Wybiorę opcję standardowego planu i pojawi się opcja płatności. Jak wspominałem, jeśli masz kartę kredytową lub debetową, to proste, wystarczy kliknąć. Następnie dla tych, którzy są z Kolumbii, mamy tę opcję płatności gotówką, którą możesz zrealizować, płacąc bezpośrednio gotówką. Wystarczy, że wybierzesz opcję Efekti, otrzymasz potwierdzenie, udasz się do punktu płatności gotówką, dokonasz płatności i to wszystko. Jednakże być może przebywasz w innym kraju, na przykład w Meksyku, gdzie dostępne jest Oxixo i tam również możesz dokonywać płatności gotówkowych za pośrednictwem Oxixo, co jest jednak uniwersalne, to kod podarunkowy Netflix, czyli karty podarunkowe, które można nabyć w Oxixo, a także w miejscach takich jak Dollar City, jeśli takie sklepy są dostępne w Twoim kraju, oraz w różnych innych sklepach, które sprzedają te kody lub piny, umożliwiając płatność gotówką bezpośrednio. Dlatego rekomenduję, abyś w tym momencie udał się do jednego z takich punktów, wybrał opcję kodu podarunkowego Netflix i zakupił kartę podarunkową, która będzie odpowiadać danej kwocie pieniędzy.
Zazwyczaj nie ma konkretnej karty dla każdej subskrypcji, co oznacza, że w moim przypadku, mimo że tutaj jest napisane szesnaście tysięcy dziewięćset, może się zdarzyć, że najtańsza karta, jaką znajdę, będzie kosztować dwadzieścia tysięcy pesos, co pozostawi mi trzy tysiące sto pesos. W takim przypadku mogę pozostawić to niewykorzystane saldo jako kredyt na moim koncie Netflix. Ponieważ będę kontynuować płatności kartą, co miesiąc będę dodawać karty podarunkowe, a saldo to będzie się stopniowo gromadzić, aż pozostałe saldo praktycznie pokryje nową subskrypcję od zera. Alternatywnie mogę zakupić kartę podarunkową o wyższej wartości, czyli z większym limitem, i po prostu pozostawić to saldo na koncie Netflix, aby co miesiąc, gdy subskrypcja wygaśnie, automatycznie pobierało się z pozostałego salda, dokonując zakupu, a ja nie muszę się martwić o to, czy muszę iść kupić kartę, która wygaśnie w tym miesiącu. Dzięki wyższej karcie podarunkowej możemy zapomnieć o tym problemie. Oczywiście również rekomenduję tę opcję, ponieważ w przypadku zakupu karty podarunkowej o niższej wartości, a zapomnisz anulować subskrypcję, gdy już nie korzystasz z Netflixa i nie masz zamiaru dalej go używać, to w momencie, gdy będą próbowali pobrać kolejną opłatę, a nie będziesz mieć dostępnych środków na koncie, subskrypcja zostanie automatycznie anulowana. Natomiast w sytuacji, gdy używasz karty debetowej lub kredytowej, mogą uzyskać dostęp do Twojego konta oszczędnościowego lub karty kredytowej i pobrać z niej środki, jeśli nie udało Ci się jej anulować na czas. Gdy wpiszesz tutaj swój PIN, kod, klikniesz Zrealizuj kod podarunkowy, zostanie on zrealizowany i pozwoli Ci zalogować się na swoje konto Netflix. Jeśli wybrałeś wersję premium, możesz korzystać z czterech urządzeń, uruchomić Netflixa na telefonie, komputerze, telewizorze i mieć dostęp do Netflixa na różnych urządzeniach.